Podczas porannej odprawy Jerzy Witacki zaczyna bardzo źle się czuć. Przed wszystkimi chce ukryć zły stan swojego zdrowia. Resztkami sił przekazuje wytyczne policjantom na dzisiejszą służbę. Mikołaj i Góral widzą, że coś jest nie tak z komendantem. Pytają go o to, lecz on każe im zająć się sprawą, bo dziś mają wesprzeć Wydział Kryminalny w dużej akcji, a dowodzić nimi będzie Tomek. Podczas rozmowy z Szulcem dowiadują się, iż jest planowana obława na handlarzy bronią. Wraz z A T jadą na miejsce. Akcja kończy się sukcesem i z handlarzami wracają na komendę. Wkrótce na komendzie mają miejsce zdarzenia, których chyba nikt się nie spodziewał, gdyż cały budynek został objęty kwarantanną. Okazuje się, że po niej rozprzestrzenił się groźny wirus, a pacjentem zero był komendant Witacki, który został zabrany do szpitala i teraz walczy o swoje życie. W dodatku jeden z przestępców aresztowanych przez Mikołaja i Miłosza wydostaje się z celi i terroryzuje całą jednostkę. Stawia konkretne żądania, jeśli ich nie spełni, wszyscy zakładnicy zostaną pozbawieni życia. Nie mają zbyt wiele czasu, zegar tyka. Powiem wam, że finałowy tydzień zapowiada się mega ciekawie, jak zresztą to miało miejsce w każdym sezonie. Jestem ciekawy, kto zastąpi na czas nieobecności Witackiego. Wtedy być może będziemy mieli jakąś podpowiedź, kto zostanie nowym komendantem w razie odejścia na emeryturę. Być może w końcu produkcja będzie chciała pociągnąć wątek o tej tajemniczej chorobie, o której tylko wie Zapała. Możecie pomyśleć, że jestem sprzedajny czy coś, ale nie powiem, przekonali mnie na ten dwudziesty drugi sezon, bo tu Góral zostanie ojcem, więc mam nadzieję, że pociągną ten wątek. Witacki, wyrok na Olę, jest kilka ciekawych wątków, o których na pewno nagram odcinek. Teraz będą trzy razy w tygodniu, a nie pięć jak miało miejsce w sezonie. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Witacki przeżyje?
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes.